Szczęść Boże. Jak widzicie, jestem w konfesjonale. Jest to bardzo ważny mebel w Kościele. To miejsce wyjątkowe. Nie da się bez niego być dobrym chrześcijaninem. To przestrzeń spotkania z Panem Jezusem, który chce nas uwalniać z naszych grzechów. Przychodzimy do Niego jako do wyjątkowego lekarza. Zło, do którego się przyczyniamy, które popełniamy, jest rodzajem niebezpiecznej choroby. Choroby, której na pierwszy rzut oka nie widać. I to zupełnie jak w dzisiejszej Ewangelii. Do Jezusa przyniesiono na noszach paralityka. Był tak wielki tłok, że jego przyjaciele zdecydowali się spuścić go przez dach na noszach. Jezus oczywiście uwolnił go z paraliżu, dał mu zdrowie. Uwolnił go z tego, co było widać gołym okiem. Ale nie tylko. Uzdrowił go też z choroby, której nie widać. Uwolnił go z choroby duszy. Powiedział do niego tak: dziecko, odpuszczone są twoje grzechy. To jedno z najpiękniejszych zdań, jakie możemy usłyszeć w swoim życiu. To zdanie wypowiada kapłan w sakramencie pokuty i pojednania. I ja odpuszczam tobie grzechy. Ale nie mówi tego sam. Mówi je z Jezusem. Albo inaczej można powiedzieć, Jezus mówi przez kapłana. Bo dokonuje się tutaj właśnie cud uzdrowienia. I to nie z byle jakiej choroby ciała, z choroby, którą widać, ale dokonuje się uzdrowienie z choroby ukrytej i bardzo niebezpiecznej, z choroby duszy. Temu w dzisiejszej Ewangelii dziwią się uczeni w piśmie, jak Jezus może odpuszczać grzechy. I temu też dziwią się ludzie współcześnie. Po co w ogóle się spowiadać? Kto to wymyślił? Po co ten konfesjonał? Po co spowiedź? Komu to potrzebne? Przecież wszystko jest ze mną w porządku. Jakie grzechy? Nic złego nie zrobiłem.
Ale wy nie dajcie się temu zwieść. Jezus chce leczyć wasze ukryte i tajemne choroby serca. Tu jest najlepsza lecznica, najlepsza przychodnia. Tu dostaniecie lekarstwo, które może przywrócić wam życie duchowe. Pamiętajcie, by jak najczęściej przychodzić do lekarza, do Pana Jezusa, od razu, jeśli wystąpi choroba duchowa. On tutaj na was czeka. I pamiętajcie też, by mówić o spowiedzi swoim kolegom, koleżankom, przypominać o niej swoim rodzicom, rodzeństwu, dziadkom. Bądźcie jak ci przyjaciele paralityka, którzy przyprowadzają do Jezusa swojego bliskiego chorego. Życzę wam zdrowia na ciele i na duszy. Szczęść Boże.